Cześć, tutaj Paulina Anna, a Ty słuchasz podcastu Paulina Anna Fitness. Na co dzień uczę zarządzania kaloriami i zdrowej relacji z jedzeniem. W tym podcaście poruszam wszelkie tematy, które pomogą Ci zrozumieć, jakimi mechanizmami rządzi się proces odchudzania i przekonuję, że wcale nie musisz przechodzić na nudną dietę, aby zrzucić zbędne kilogramy. W dzisiejszym odcinku, już 22, poruszę, myślę, taki nietypowy temat tego, czym w ogóle dla nas jest jedzenie i jakie to jedzenie pełni funkcje, bo wydawałoby się, że jedzenie to jest po prostu coś, co istnieje w naszym życiu, bo po prostu musi, bo musimy jeść, żeby przeżyć, ale czy aby na pewno jemy tylko i wyłącznie po to, aby przeżyć? No właśnie, jedzenie w tych czasach jest dostępne, wszechobecne, łatwe po prostu do dostania i dlatego stało się po prostu takim narzędziem do pełnienia różnych funkcji, nie tylko właśnie fizjologicznych, czyli tych funkcji, które są związane z ośrodkiem sytości i głodu, czyli po prostu w momencie, kiedy jesteśmy głodni, to jemy, a w momencie, kiedy nie jesteśmy głodni, to nie jemy. No właśnie to jedzenie przestało już pełnić tylko tą funkcję fizjologiczną. No i właśnie ze względu na to, że możemy sobie bardzo łatwo pójść do sklepu, dostać to, co chcemy, ten wybór produktów jest ogromny i tak naprawdę czasem w ogóle się nad tym nie zastanawiamy, dlaczego coś jemy. Po prostu powoduje to jakieś napięcie w naszym życiu, jakaś sytuacja. My <laughs> sięgamy po jedzenie i tak naprawdę nie orientujemy się w ogóle, że jemy ze względu na to, że pojawiło się jakieś napięcie. Czyli już zaczęłam właśnie mówić o tej kolejnej funkcji jedzenia, jakim jest właśnie redukcja napięcia. I często tak się zdarza, że osoby tworzą sobie taki automatyzm, że w momencie, kiedy się stresują, to sięgają po coś słodkiego, żeby sobie podnieść po prostu ten poziom cukrów, endorfin i tak dalej. A warto sobie spróbować wdrożyć taki mechanizm <laughs> działania, że w momencie, kiedy te myśli pojawiają się stresujące i ta chęć sięgnięcia po coś słodkiego, to warto się zatrzymać i złapać tą chwilę. Ja bardzo często o tym mówię, że warto zatrzymać się i tak naprawdę świadomie podjąć wyboru, czy my chcemy zjeść to ciastko, czy nie. Dlatego, że jeżeli się nie zatrzymamy, to znowu pozwolimy nawykowi zadziałać bezrefleksyjnie. No i oczywiście, jeśli to będzie się zdarzało bardzo często i przez długi czas, no to w konsekwencji będzie prowadziło do zwiększenia naszej masy ciała. Także warto być w tej sytuacji bardzo uważnym. Kolejną funkcją jedzenia może być na przykład wypełnianie nudy.
Bardzo często słyszę takie sformułowania, że a zjadłam albo zjadłem sobie coś, no bo mi się nudziło. No i nie powinno się tak dziać ogólnie w naszym życiu, że jedzenie sprawia nam jakąś tam rozrywkę. Oczywiście jest to przyjemność niejednokrotnie, ale jeśli na przykład mamy bardzo dużo takich momentów nudy w naszym życiu i z automatu po prostu idziemy do lodówki, otwieramy ją, czy do szafki ze słodyczami, cokolwiek, no to okazuje się, że znowu możemy doprowadzić do sytuacji, gdzie przybieramy na masie. No i też warto być tego świadomym, że kiedy pojawia się taka chęć zjedzenia czegoś słodkiego, czy słonego, czy właśnie jedzenia, które nam sprawia przyjemność, to dlaczego tak się dzieje? Bo jeżeli zadacie sobie pytanie, czy w tym samym momencie zjedlibyście pełnowartościowy posiłek, i jeżeli odpowiedź jest nie, no to tak naprawdę nie jesteście głodni, to jest tylko zachcianka, więc znowu tutaj warto się po prostu zatrzymać i zastanowić się. Może warto też poszukać jakiejś hobby, czegoś, co Wam zajmie czas i tak naprawdę ten czas będzie tak szybko płynął, że Wy w ogóle nie będziecie myśleć o tym jedzeniu. No i wiadomo, jak każdy nawyk, jeśli macie już ten nawyk chodzenia do tej lodówki czy do szafki ze słodyczami, będzie ciężko go wyplenić z głowy i zastąpić innym nawykiem, ale jest to do zrobienia i po prostu trzeba to konsekwentnie wprowadzać. No ale oprócz tego wypełniacza nudy, to może być też po prostu taka funkcja jedzenia, która powoduje, że my po prostu prokrastynujemy. Na przykład jeżeli mamy coś ważnego do zrobienia albo coś trudnego do zrobienia, no to zamiast to zrobić i zacząć już działać nad tym zadaniem, no to my wolimy pójść coś zjeść albo zrobić sobie kawkę, no a do kawki no to jakieś ciasto, a to może jeszcze sobie coś przekąszę. No i po prostu wiadomo, zamiast pracować nad czymś, my zaczynamy po prostu jeść. No i znowu nie powinno tak być, warto być tego świadomym, bo tak naprawdę w tych wszystkich funkcjach jedzenia chodzi o to, żebyśmy nie robili czegoś z automatu, tylko po prostu wiedzieli, dlaczego tak się dzieje i trochę się zatrzymali, wgłębili się w swoje myśli i tak naprawdę zastanowili się, dlaczego tak się dzieje. No i oprócz tego, że właśnie możemy dzięki temu jedzeniu prokrastynować czasami, to ono też może pełnić taką funkcję pocieszacza albo też nagrody. Czyli na przykład jeżeli mamy egzamin albo jakieś trudne wystąpienie w pracy, czy jakiś trudny okres, no to może się okazywać, że Jeżeli jest nam tak strasznie źle, no to ta czekolada zawsze nas zrozumie, pocieszy, czy jakiś tam ulubiony baton. No i znowu, warto <laughs> mieć świadomość tego, że w naszym życiu zawsze będą ciężkie okresy i zawsze będą jakieś lepsze okresy, po prostu to jest taka sinusoida. Jeżeli nie nauczymy się tego akceptować, jakoś z tym żyć, radzić sobie ze stresem, radzić sobie z jakimiś napięciami, no to jedzenie na pewno będzie wpływać destrukcyjnie na nasze życie, no bo znowu pojawią się dodatkowe kilogramy, my zaczniemy się na siebie denerwować i będzie takie znowu błędne koło całej tej sytuacji. Także warto poszukać jakichś alternatywnych źródeł pocieszenia. Może to być albo rozmowa z bliską osobą, albo właśnie nawet jeżeli nie możemy się z kimś spotkać, to chociaż zadzwonić i poszukać takich sposobów na wyciszenie i zrelaksowanie. No a jeśli chodzi o nagrodę, no to może być tak, że właśnie znowu, jeżeli nam się coś udaje, no to idziemy na ciacho, albo idziemy na piwo, albo idziemy coś oblać, albo zjeść pizzę, albo coś dobrego. No i znowu warto się zastanowić, czy istnieją jakieś alternatywne źródła nagrody, a nie tylko jedzenie. Warto zastanowić się po prostu, na czym nam zależy i co jest jakimś takim nadrzędnym celem w naszym życiu i czy to jedzenie musi być tak po prostu wszechobecne, bo oczywiście nie ma nic złego w tym, żeby świętować coś posiłkiem, ale trzeba się zastanowić, czy aby na pewno za każdym razem to jest jakaś najlepsza opcja. Kolejna taka funkcja jedzenia, która może pełnić rolę w naszym życiu, to na przykład wyrażenie jakiejś ideologii, no bo w momencie, kiedy ktoś na przykład jest na diecie wegańskiej, nie je produktów odzwierzęcych, no to może być to spowodowane na przykład jakimiś poglądami etycznymi i to już nam mówi coś na temat tej osoby. No i istnieją różne tam diety, których teraz nie będę omawiać, ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu tym, co jemy, wyrażamy jakieś swoje ideały bądź poglądy. Kolejną funkcją może być na przykład uwodzenie. I szczerze powiedziawszy, jak ja odkryłam w ogóle tą funkcję, to ja byłam w szoku, bo zorientowałam się, że ja sama tak po prostu robię. I to takie powiedzenie polskie przez żołądek do serca jest jak najbardziej aktualne i my tak robimy. I nawet wydaje mi się, że łatwiej nam jest, nie wiem, powiedzieć komuś obcemu, że a tam nie jedz po prostu, nie podawaj, nie wiem, na obiad tego kotleta schabowego czy coś tam innego. No ale w momencie, kiedy wiemy, że nasza najbliższa osoba uwielbia tego kotleta schabowego, no to jest <laughs> już trudniej tego nie podać. Także też warto się nad tym zastanowić, no bo ja myślę, że jesteśmy trochę w takiej ciężkiej sytuacji, że w Polsce mamy takie powiedzenie przez żołądek do serca. Nie wiem, czy tak jest w innych krajach. Jeśli o czymś takim słyszeliście, to dajcie mi znać, bo jestem ciekawa. No a właśnie ja sama wiem, że bardzo, bardzo często właśnie to się zdarza. No i często jest tak, że właśnie serwujemy naszym najbliższym właśnie, czy partnerom, czy właśnie rodzinie jedzenie, które oni uwielbiają. No nie zawsze to jest właśnie zgodne z tym, co powinno się stać, szczególnie właśnie w kwestii dzieci i tutaj znowu to może być właśnie podciągnięte pod kwestię i nagrody, i kary, ale także właśnie wyrażania jakichś emocji czy uczuć jedzeniem. No bo właśnie w stosunku do dzieci bardzo często właśnie rodzice stosują na przykład kary, że zabraniają jeść słodyczy ze względu na to, że właśnie coś tam dziecko zbroiło. Albo na przykład nagradzają słodyczami, no bo dostało piątkę w szkole, no to super, to sobie zjedz ciasteczko. I to też nie jest <laughs> dobre rozwiązanie i też warto się zastanowić, bo ten mały człowieczek potem w dorosłym życiu może mieć poważne problemy właśnie z stosunkiem do jedzenia, no bo w momencie, kiedy przez całe swoje dzieciństwo tak jakby sterowany był i te emocje były powiązane z jedzeniem, no to będzie mieć problem, żeby to potem sobie oderwać w dorosłym życiu. No i tak samo właśnie rodzice mogą chcieć udobruchać dziecko, że na przykład było u lekarza i miało zastrzyk albo wyrwane zęby, albo cokolwiek innego, no to na pocieszenie zje sobie lody albo jakieś tam pyszności, co też nie jest najlepszym <laughs> rozwiązaniem. No i na koniec w ogóle mój ulubiony hit to jest to, że jak zjesz obiadek, to dostaniesz ciasteczko. To po prostu powoduje taki przekaz, że wydaje się, że ten obiad jest po prostu jakimś strasznym ochyctwem, że to trzeba przejść przez to, zjeść, żeby dostać pyszne ciastko. No tak też nie powinniśmy robić. Wiadomo, każdy zadecyduje za siebie, ale po prostu z tego, co ja się nauczyłam, to To wydaje mi się, że takie podejście jest po prostu niezbyt prawidłowe. Okej, kolejna sprawa. No to jedzenie może też pełnić funkcję kontroli. Czyli w momencie, kiedy na przykład całe życie nam się wali, totalnie po prostu nic nie wychodzi, wydaje nam się, że i relacje są gdzieś po prostu totalnie nie w porządku z innymi, w pracy coś jest totalnie nie okej i wiadomo, że to są rzeczy, na które czasem nie mamy w ogóle wpływu. No ale właśnie to jedzenie będzie dla nas takim czymś, co będziemy kontrolować, bo to jest tak jakby jedyny dla nas obszar, w którym czujemy się bezpiecznie, bo wiadomo, my decydujemy o tym, ile zjemy, my decydujemy o tym, ile to będzie kalorii, my decydujemy o tym, kiedy i tak dalej. No i właśnie na takim tle tworzą się zaburzenia odżywiania, takie jak właśnie anoreksja, bulimia czy też ortoreksja. No i to też prowadzi do pewnych dysfunkcji i problemów, dlatego że przekładamy po prostu jakieś problemy w innych obszarach swojego życia właśnie na to, że tworzymy sobie taką bańkę i taki powiedzmy namiot, w którym się chronimy. Wydaje nam się, że to jedzenie jest dla nas po prostu takim bezpiecznym miejscem, gdzie mamy kontrolę i po prostu nikt nie jest w stanie nam tam wejść i zaburzyć tej kontroli. Warto się po prostu przyjrzeć swoim relacjom czy innym obszarom swojego życia. Ja nie jestem psychologiem, więc nie będę po prostu tutaj dawać jakichkolwiek podpowiedzi, po prostu dzielę się wiedzą taką psychodietetyczną w tej dziedzinie a propos jedzenia. No i warto się zastanowić, czy po prostu nie przykrywamy sobie jakichś innych po prostu stref życia właśnie tą kontrolą nad jedzeniem. Kolejna sprawa to jest właśnie umacnianie relacji, czy właśnie okazywanie uczuć. No i to może być też właśnie w stosunku i do naszych partnerów, i do naszej rodziny, i do naszych przyjaciół. Warto też właśnie nauczyć się emocji, nauczyć się okazywania właśnie uczuć, mówienia o tym, a nie tylko właśnie używania takich gestów, które są gdzieś tam przyjęte właśnie powiedzmy kulturowo, bo i w czasie, nie wiem, Bożego Narodzenia, i w czasie urodzin, wszystkich świąt, wszystko się kręci po prostu wokół jedzenia i jak myślimy, nie wiem, o babci, to chyba pierwsze jakieś tam skojarzenie przeważnie mamy właśnie z babcią, z jedzeniem. No więc może warto po prostu <laughs> przełamać ten stereotyp w kolejnych pokoleniach i po prostu spróbować to okazywanie uczuć w jakiś inny sposób po prostu wdrożyć. No i ostatnia rzecz, o której chciałam powiedzieć, to jest to, że bardzo często jedzenie okazuje się być reduktorem napięcia. Teraz żyjemy w takich czasach, kiedy jest bardzo, bardzo stresująco i dzieje się tyle rzeczy i po prostu jest tyle bodźców, że naprawdę ciężko, ciężko się połapać i ciężko <laughs> czasem nawet zwolnić. Ale warto się zastanowić właśnie, jak świadomie chcemy redukować ten stres, jak świadomie chcemy redukować to napięcie, bo znowu przez tą wszechobecność jedzenia i tą łatwą dostępność jest nam po prostu prosto zjeść batona w 3 sekundy, dostać tą po prostu naprawdę krótkotrwałą ulgę, no bo potem <laughs> znowu przychodzą wyrzuty sumienia i znowu złe samopoczucie, więc tak naprawdę na dobrą sprawę, jeśli się nad tym zastanowimy logicznie, no to to nie działa tak, jak powinno, czyli to nie jest taki prawdziwy reduktor napięcia. W momencie, kiedy się stresujemy, to faktycznie w brzuchu czy po prostu w środku czujemy takie napięcie, że aż nas nosi i wiemy, że tak jakby tylko zjedzenie czegoś sprawi, że poczujemy się lepiej, chwilowo lepiej, bo właśnie potem przychodzą te czarne myśli. I znowu, tak jak wcześniej mówiłam o stresie, czy o wypełniaczu nudy, czy o pocieszaczu, warto się zastanowić, kurczę, jakie inne metody mogę poznać, żeby ten stres starać się rozładować. Może warto włączyć jakąś aktywność fizyczną, regularną. I to nie tylko w momencie, kiedy jesteśmy <laughs> zestresowani, tylko po prostu regularną, bo mi się wydaje, że w tych czasach nie wystarczy już nam tylko reagować po prostu na stres, ale po prostu musimy profilaktycznie działać, aby jak najmniej tego stresu po prostu występowało. Może warto po prostu spróbować jakiejś medytacji, jogi, jakichś spokojnych ćwiczeń, oddychania, ćwiczeń oddechowych. Naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo fajnych kont czy profilów, gdzie można sobie znaleźć takie ćwiczenia. I ja nawet Wam podlinkuję jeden profil na Instagramie, który bardzo lubię i jeśli chodzi o oddech, to ja tam zawsze zaglądam, żeby się czegoś dowiedzieć. No i myślę, że z tym Was po prostu na dzień dzisiejszy zostawię i bardzo Was proszę o takie serio przemyślenia na ten temat i zastanowienie się, wypisanie sobie nawet na kartce, czym jest dla Ciebie jedzenie, albo spróbować się przez cały następny tydzień po prostu obserwować.
Kiedy jesz? Dlaczego jesz? Może złap się na tej emocji. Spróbuj ją nazwać, bo czasami okazuje się, że my nawet mamy problem z nazwaniem danych emocji. Nie wiemy tak naprawdę, co czujemy. A to już jest, myślę, krok do zmiany, żeby coś takiego poznać i wiedzieć, co się z nami dzieje w środku. Okej, ja czuję, że już <laughs> mówię po prostu coraz szybciej i szybciej. Mam nadzieję, że będę mimo wszystko zrozumiana. Także ja jestem bardzo ciekawa, czy ten temat w ogóle przypadł Ci do gustu, czy cokolwiek w ogóle nauczyłeś bądź nauczyłaś się z tego podcastu i czy spojrzenie na jedzenie będzie teraz troszeczkę inne i czy postarasz się bardziej uważnie do tego tematu podchodzić. Z mojej strony to wszystko. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. No i oczywiście jak zwykle będę bardzo wdzięczna, jeśli udostępnisz mój podcast na Instagramie. Oczywiście tagując mnie, bo tak tylko mogę zobaczyć, że faktycznie to ten odcinek przesłuchałaś bądź przesłuchałeś. No i oczywiście w aplikacji Spotify możesz zaobserwować podcast, w aplikacji iTunes możesz go ocenić, a na YouTubie zasubskrybować mój kanał. Oczywiście wrzucić lajka albo jakiś komentarz, a my słyszymy się już za tydzień. Do usłyszenia.